Cały czas te takie pytania z zewnątrz, też w internecie. Dlaczego podjęłaś taką decyzję? Dzień dobry. Dzień dobry kochani, witam się z Wami o poranku. To jest dla mnie dosłownie definicja luksusu. Właśnie przyjechałam i nawiązując do tego, co ja tutaj mam. Truskawki i zobaczcie na nie. Dzisiaj te truskawki są tak piękne i jeszcze tak pachną, że no ja już się nie mogę doczekać, aż je zjem. Mam jeszcze pomidory, no zobaczcie tylko na nie, no boskie. I jeszcze trochę czereśni. Dobra, spróbujmy jedną. Tak, dobra, bez mycia. Chyba znalazłam swój ulubiony warzywniak. Pyszne. A tutaj kupiłam chleb specjalnie na zamówienie mojej przyjaciółki, dlatego że ja mam bliżej do naszej ulubionej piekarni i dzisiaj właśnie będziemy jedli sobie chlebek z ubitym masłem z piekarni Day. Zobaczcie. Ja już się rozpływam. Dzisiaj jest koncert Rampy. No i właśnie przed koncertem robimy sobie takiego before'a. Ogólnie okazało się, że naprawdę zebrała nam się taka ekipa, bo w sumie 7 osób jakoś. Także mega fajnie, dlatego że właśnie przed koncertem spotykamy się u Zuzy. Ja do niej trochę wcześniej przyjeżdżam, dlatego że chcemy przygotować coś pysznego do jedzenia. Właśnie chcemy zrobić taką wersję talerzyków. Koncept, sharing koncept. Pomińmy ten fakt i ja wiem, że niektórzy już nie mogą słuchać słowa talerzyki i uwierzcie mi, że ja naprawdę też czasami już mnie skręca. Chcemy zrobić to w domu, chcemy zrobić taką domową wersję. Nie wiem konkretnie jeszcze, co będziemy robić, ale właśnie na pewno będzie nam potrzebne takie świeże, pyszne pieczywo na zakwasie. Ale powiem Wam, że ja dawno nie cieszyłam się tak na jakieś wyjście, na wydarzenie. Serio i tak się jaram, że właśnie dzisiaj będzie ten koncert Rampy w Warszawie, dlatego że on pierwszy raz właśnie będzie grał. I no kurczę, cieszę się. I jeszcze fajnie, że w ogóle tak się wyklarowało niepozornie, że idziemy właśnie taką ekipą, dlatego że często jest tak, że no nie udaje się tych ludzi zebrać i bardzo często jest tak, że wiecie, 2-3 osoby. Dajcie mi znać, czy wy też jecie truskawki teraz po prostu kilogramami. Ja uwielbiam i teraz są przepyszne, dlatego że są takie polskie, słodkie. No ja czuję totalnie w pełni wiosnę. Z tyłu mnie piwonie, truskawki.
Dzisiaj rano byłam na treningu, stąd właśnie takie moje nieogarnięcie, bez makijażu, bez niczego. No ale dzisiaj wieczorem będę, wiecie, wyszykowana, umalowana. Raczej idę w ogóle w takim outficie dość basicowym, ale biorę kowbojki i biorę tu taką chustkę na głowę. A z kulinarnych rzeczy w ogóle zapomniałam wam się pochwalić. Już wam pokazuję. Teraz już możecie mnie nazywać perfekcyjną panią domu, dlatego że zrobiłam swój pierwszy rosół tutaj w mieszkaniu, ale naprawdę ja nie chcę sobie schlebiać, ja nie mam jakiegoś wybujałego ego, ale naprawdę ten rosół wyszedł przepyszny i właśnie rozmawiałam z moimi rodzicami, też wysyłam im zdjęcie, dlatego że moi rodzice mają naprawdę super połączenie takie rosołowe, te wszystkie składniki już tak dostosowali, że naprawdę ten rosół wychodzi mega aromatyczny, przepyszny, no ale ja stwierdziłam, nie mogę być gorsza i mój tata się śmiał, że teraz ma konkurencję i że teraz ja będę robić najlepszy rosół w rodzinie. Ale jeśli miałabym Wam powiedzieć, klucz do rosołu to jest mięso. Najlepiej różne warianty. Ja użyłam kaczki, wołowiny i kurczaka i uważam, że dzięki temu ten rosół jest bardziej aromatyczny. Można właśnie mięso upiec i dopiero później gotować z warzywami i polecam Wam też dodać świeży lubczyk. To naprawdę dużo zmienia. Troszeczkę też sosu sojowego, wiadomo też nie przesadzić, opalona cebula, wszystkie jakieś takie na pozór małe rzeczy, ale one tworzą przepyszny rosół. Dobra, ja ogarniam kuchnię, tutaj zakupy, robię sobie kawkę i lecimy z tym dniem. Espresso gotowe i przyznam Wam, że ostatnio mam fazę na napój kokosowy do kawy bądź do matchy. To jest totalnie dziwne jak dla mnie. Moje kubki smakowe chyba się zmieniają, bo zawsze tylko grochowe, owsiane i też dalej lubię, szczególnie właśnie grochowe, ale kokosowe aż jestem sama w szoku. A z ekspresu jak na razie jestem turbo zadowolona, tylko szukam jeszcze dobrego młynka do kawy, żeby właśnie mielić. Dobrze, że żabkę mam dosłownie minutę ode mnie, dlatego że przed sekundą miałam szybką wyprawę, bo okazało się, że nie mam już kostek lodu zrobionych, a jedyne w żabce jakie były to kubek, taki wiecie, z lodem. Nic większego nie udało mi się <laughs> kupić, więc robimy mrożoną kawę. Ubite masło!
Proszę.
Oh my god!
Ulala, ale złoto.
Wow, to wygląda jak śmietanka dosłownie.
Przychodzę właśnie na event i się okazało, że kolekcja torebek jest inspirowana brioszką, wypiekami drożdżowymi i całym, wiecie, tematem piekarniczo-wypiekowym. No i no aż oczy mi się zaświeciły, dlatego że pewnie wiecie, jak bardzo ważne są dla mnie wypieki drożdżowe, jak bardzo z tym tematem się utożsamiam. I tutaj połączenie mody wraz z wypiekami to jest po prostu chyba jeden z lepszych eventów, na jakich ostatnio byłam, jeśli chodzi o kreatywność. Zaraz Wam pokażę, bo naprawdę jest mnóstwo brioszek. I jeszcze tutaj jest takie wielkie masło, patrzcie. Dzień dobry, Boże. Jaki słodziak, Boże. A jechałaś na rowerku?
No jechałam, zaparkowałam tam.
Dzień dobry. Hello, vlog.
Ej, zajebiste to vlogowanie.
No, gimbalik taki.
Ej, super, a dobrą to ma jakąś?
No taki, wiesz, trochę tak...
Mikrofala,
Trochę mikrofala, ale można sobie nagrywać z tym. Ogólnie taki, no lubię go, bo jest taki, wiesz, do torebki. Właśnie mam moment nostalgii, dlatego że maluję się przy toaletce w moim pokoju, wiecie, w domu rodzinnym i tak naprawdę tutaj przeżywałam wszystkie swoje takie ważne chwile, też nastoletnie. Nagrywałam bardzo dużo i jest to ta taka przestrzeń, która naprawdę jest taka ważna dla mnie. I tak sobie myślę, że tyle się zmieniło, już nie mieszkam teraz w moim pokoju, jak przyjeżdżam do niego, to bardziej czuję się, to jest mega dziwne, że jakbym była w gościach, w ogóle wow. Mimo że tutaj moi rodzice dbają o to, żeby, no wiecie, mój pokój wciąż wyglądał tak samo, no bo wiem, że czasami jest tak, że podobno jak dzieci wyjeżdżają, czasami rodzice zagracają jakieś pokoje swoimi rzeczami bądź coś tego typu i robią z pokoju dziecka jakieś składowisko wszystkiego. Ja na szczęście czegoś takiego nie doświadczam. Tutaj w moim pokoju dalej jest przestronnie, tutaj nie ma poukładanych żadnych rzeczy i przyznam Wam, że jeśli doświadczyliście czegoś takiego, że nie wiem, przyjeżdżacie do swojego pokoju, a tutaj nagle jakieś inne rzeczy tam są i nie wiem, jest ten pokój zmieniony, to mi by było przykro. Nie wiem, jakie wy macie do tego podejście, ale no to jest kawałek wspomnienia dla mnie, kawałek taki część mnie. Gdyby ktoś zmienił mi ten pokój, to I'm done.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami z Lublina. Tak, teleportowałam się do domu rodzinnego, jest godzina 9:56. Ja właśnie się zebrałam i jadę na badania, na jedno USG i mam też dzisiaj fryzjera. Jestem przyzwyczajona do niektórych lekarzy czy do usług pewnych, więc nie mogę tego robić w Warszawie. I na przykład tak samo mam z fryzjerem. Moja kochana Aldona dzisiaj mnie przyjmuje i jestem bardzo ciekawa, czy ja, siedząc już na fotelu, powiem jej, że tak, ścinamy włosy, dlatego że mam ogromną ochotę ściąć znowu włosy, tak jak miałam. Wydaje mi się, że to będzie 2 lata leciały. Ja pamiętam, wtedy zrobiłam świeży start, nowy rok i chyba to był 2023. Potrzebuję takiej świeżości, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie lekka zmiana i że trochę te włosy podetniemy. Przez to, że jest długi weekend, to jest tak mało ludzi na mieście, że po prostu chodzę sobie i nikogo wokół mnie nie ma. Totalny spokój, odpoczynek dla umysłu, od tego chaosu, ciągłego pośpiechu. Po badaniach szybka kawka. No po prostu musiałam, serio. Ja ostatnio mówiłam, ja nie jestem uzależniona od kawy, ja robię sobie detoks. Tak. A później kończę tak. Właśnie wracam do domu, wyszłam już z badania, także poranek, badania krwi i inne zaliczone. I to jest też właśnie przypomnienie do Was, jak mam tutaj możliwość dotrzeć chociaż do jednej osoby młodej, czy w moim wieku, starszej, młodszej, to jest nieważne. Pamiętajcie, żeby się badać, żeby kontrolować swoje zdrowie. I tak jak to mówią, lepiej zapobiegać niż leczyć. I mam świadomość, że u wielu osób właśnie robienie badań czy sprawdzanie swojego zdrowia może wiązać się z jakimś takim wewnętrznym lękiem, to pamiętajcie, że to jest naprawdę ogromnie ważne i często też rozmawiam o tym z moją przyjaciółką. I tak sobie czasami rozmyślamy, że mamy przecież tylko to jedno życie, to jedno zdrowie i tak bardzo ważne jest dbanie o nie. I najgorszy jest moment, kiedy w sumie może czasami też taki otwierający głowę, że kiedy to zdrowie zaczyna nam się przysłowiowo sypać, to zaczynamy sobie uświadamiać, że te na pozór prozaiczne czynności życia codziennego, jak wstanie z łóżka, ogólna siła, możliwość wykonywania pewnych czynności, właśnie aktywność fizyczna, Że nasze ciało nam to umożliwia i że jesteśmy sprawni, czy to jeśli chodzi o głowę, czy o ogólnie fizycznie. I wtedy 100 razy bardziej człowiek docenia to wszystko. Więc to jest takie mini przypomnienie dzisiaj ode mnie, żeby po prostu dbać o to zdrowie i podchodzić do niego z takim ogromnym szacunkiem. Przyjeżdżam do domu i ja dosłownie zachwycam się tymi piwoniami. Jakie one są piękne. Taki pudrowy róż, boskie. Tutaj jest jeszcze dalsza część. No, cudo. Oh my god! Witam się z wami w mojej ponownie erze krótkich włosów. To było planowane, trochę nieplanowane. Ja stwierdziłam, tniemy po prostu. Ja chcę znowu poczuć się świeżo, mieć krótkie włosy. Ja się tak dobrze czułam wtedy w takich krótkich włosach, że stwierdziłam, odświeżamy to, robimy. Włosy i tak odrosną. Ostatnio też moja Aldona, fryzjerka, powiedziała mi, że naprawdę jakość moich włosów się poprawiła. Jak je dotyka, to naprawdę sama mi już właśnie 2 razy wspominała, że naprawdę widzi poprawę. No ja jestem bardzo zadowolona. Wiem, że są osoby, które uwielbiają długie włosy i będą mi pisać, że nie, po co ścięłaś, a druga część będzie mówić, że tak, że fajnie w krótkich, więc na pewno będzie społeczność podzielona, ale najważniejsze, że teraz ja właśnie czuję się tak świeżo, fajnie. Mojej mamie już pokazywałam, mówiła, że ładnie, teraz zobaczymy reakcję Julki i mojego taty. Miałam dzisiaj wieczorem wracać do Warszawy, ale stwierdziłam, że zostanę na dłużej w domu, bo jest tak fajnie. Moja mama jeszcze zrobiła w ogóle naleśniki, bo ją poprosiłam i moja mama robi tak pyszne naleśniki z serem, że naprawdę to jest dla mnie taki niepowtarzalny smak i naleśniki są dla mnie takim komfortowym jedzeniem. Jest kilka takich rzeczy, które wraz z moją wyprowadzką uświadomiłam sobie, że pokochałam jeszcze bardziej i jeszcze bardziej dostrzegam takie typowe jedzenie w domu i mimo, że ja też sporo gotuję i tak jak Wam pokazywałam, zrobiłam ostatnio rosół, robię drożdżówki, jakieś tam, wiecie, moje wypieki, sama też gotuję jakieś, no nie wiem, robię mięso. Wiecie jak jest, ale często na przykład moja mama ma takie inne swoje jedzenie, które robi i to jest trochę inaczej, jak siądziecie do stołu i ktoś Wam poda po prostu obiad, który jest zrobiony przez kogoś, mam wrażenie, że wtedy to inaczej smakuje. Kolejna rzecz, ja muszę się tym z Wami podzielić. Proszę powiedzcie mi, że ja nie jestem jakaś odklejona od rzeczywistości. Czy też macie tak, że jak ktoś Wam zrobi kanapkę, akurat to chodzi o kanapkę, to ona smakuje lepiej? Ja wiem, to może być mega dziwne, ale ja zawsze jak jem kanapkę od mojej mamy, Bo ja na przykład próbuję jej kanapki, to ona wtedy automatycznie jest lepsza. Mimo że ja mogłabym sobie sama zrobić taką kanapkę i ona nie będzie tak smakować. Nie wiem, mam wrażenie, że jak ja je jem od niej i od niej próbuję, to jest lepsze. To jest mega dziwne, ale nieważne. I ja po prostu teraz, jak przyjeżdżam do domu, to uświadamiam sobie, że niektóre takie obiady to jest coś, za czym ja mega tęsknię, ale też bardzo jestem wdzięczna, że lubię gotować i że dla mnie nie ma problemu zrobienie, wiecie, obiadu, czy gdzieś tam poeksperymentowanie w kuchni, czy właśnie zrobienie takiego typowego niedzielnego polskiego obiadu. Także ja mam teraz na sobie też bluzę. Pierwszy raz ją w ogóle mam na sobie i jest świetna. Uważam, że też do mojego koloru włosów właśnie pasują takie odcienie czerwieni i też borda, burgundu i bardzo lubię, bardzo lubię takie kolory. I jeśli chodzi o tą bluzę, ona jest z kolaboracji Misbehave wraz z Coca-Colą. I muszę Wam to powiedzieć, bo ja ostatnio byłam właśnie na nagrywaniu współpracy takiej naszej kampanii. W ogóle jestem z tego mega dumna, bo wiecie, Coca-Cola to jest taka marka, którą zna praktycznie no każdy, że jak powiecie Coca-Cola, to macie takie, no okej, no każdy wie, o czym mówisz. I dla mnie to jest no, takie spore osiągnięcie, że gdzieś tam mogę współpracować z taką marką, że tworzyć dla nich materiały. I teraz właśnie jakby puścili tą kolekcję też z Jankiem Rapowanie, cała kampania, to właśnie byłyśmy na zaproszenie w Great Poincie właśnie w Warszawie i był kameralny koncert Janka. I serio, Janek Rapowanie na żywo, mimo że ja już byłam raz na jego koncercie na jakimś festiwalu, to on na żywo i tak z bliska jest przeuroczy. On jest taki chłopak z sąsiedztwa trochę. Ja nie wiem, czy ja mam dobre spostrzeżenie i totalnie nie widać w nim takich pokładów rapera. Nie wiem, jak jest, wiecie, za zamkniętymi drzwiami, ale jak tak chwilę go posłuchałam, później też zrobiłyśmy sobie z nim zdjęcie. Ja naprawdę tak to doceniam, że ja mogę przeżywać takie rzeczy, że mogłam być na takim koncercie, gdzie było tylko kilkanaście osób i to był taki event w ogóle zamknięty. Serio, kocham. I właśnie ta bluza była między innymi w paczce i serio jest piękna i to jest właśnie jakaś taka kolaboracja. Witam się z Wami już z mojego centrum dowodzenia. Przyjechałam do mieszkania dzisiaj rano. Trasa, naprawdę było mało ludzi, więc dotarłam dość szybko. Poszłam na jakieś takie mini zakupy i pokażę Wam w ogóle, co dorwałam. Ale to może zaraz, bo sama jestem podekscytowana, ale na razie się maluję, dlatego że będę nagrywała. Dzisiaj muszę nagrać jeden materiał właśnie do wysłania w poniedziałek do współpracy.
A jutro mam też sesję. Jutro mam taką sesję zaplanowaną. Będziemy robić zdjęcia w studio i chyba jakieś tam plenerowe. Jestem bardzo ciekawa tych zdjęć, dlatego że to jest chłopak, który do mnie pisał już jakiś czas temu i przez to, że nie jest z Warszawy, no to nigdy nam się nie było po drodze po prostu spotkać i zrobić te zdjęcia. Widziałam efekty jego pracy i naprawdę prezentują się bardzo ładnie, więc tak spontanicznie stwierdziłam, dobra, jeśli masz ochotę porobić mi zdjęcia, jesteś chętny, będziesz w Warszawie, no to dawaj się złapiemy. I jeszcze razem współpracuję właśnie z makijażystką, więc jutro będę miała zapewniony makijaż. Dzisiaj miałam też takie poranne refleksje, jak jechałam samochodem, słuchałam polskiego rapu. Naprawdę chyba każdy wykonawca przez tą całą trasę mi towarzyszył. I tak sobie trochę rozmyślałam o tym, że no już mija niedługo rok, odkąd podjęłam decyzję o mojej przerwie właśnie po liceum, od studiów, no i cały ten właśnie gap year. Ostatnio dodałam takiego reelsa i chciałabym też z tego miejsca Wam bardzo podziękować za tak pozytywny odbiór, dlatego że nie spodziewałam się, że tak dużo osób utożsami się z tym filmikiem, ale też tak pozytywnie na niego zareaguje i naprawdę cieszę się, że ma taki odbiór, bo to jest też dla mnie taka pamiątka i bardzo taki filmik dla mnie też ważny. W opisie też mocno tak się dość uzewnętrzniłam, napisałam, co odczuwam i teraz z perspektywy czasu naprawdę jestem sobie wdzięczna, że podjęłam tę decyzję o zrobieniu sobie przerwy, mimo że to naprawdę wiązało się z wieloma emocjami, też pamiętam, jak nagrywałam dla Was filmik, może kojarzycie właśnie w samochodzie, jak Wam mówiłam, co dalej, jakie kroki podejmuję i teraz widzę, jak wiele się zmieniło, jak ja bardzo przez ten rok też dojrzałam, przeprowadziłam się, zdałam też prawo jazdy i no, bardzo dużo takich rzeczy się wydarzyło, o których nawet nie myślałam w jakimś stopniu i też widzę duży progres w sobie i myślę, że to jest wciąż taka ogromna nauka cały czas i dojrzewanie, i uczenie się, i wchodzenie w dorosłość. Szłam troszeczkę tak pod prąd. Wszyscy mi mówili, jakie studia wybierają, gdzie składają papiery, co robią, a ja nie robiłam tego i nie podejmowałam się studiów, cały czas te takie pytania z zewnątrz, też w internecie, dlaczego podjęłaś taką decyzję, ale też takie niezrozumienie, że skąd ten pomysł, albo że jakieś negowanie tego, albo umniejszanie, dlatego też łączę się ze wszystkimi osobami, które teraz napisały maturę i przechodzą przez taki etap w swoim życiu, że szukają siebie i nie do końca może mają ochotę podążać za schematem, a w społeczeństwie jest to często odbierane za coś dziwnego, za coś takiego negatywnego. To jest moje zdanie, nie chcę, żeby to było źle odebrane, ale uważam, że osoby, które mają właśnie otwarty umysł, I nie myślą tak zaściankowo, nie będą negować waszych jakichś planów, waszych wizji i nie będą wam umniejszać albo krytykować. Uważam, że tylko osoby, które mają troszeczkę właśnie taki zamknięty umysł i myślą, że tylko ich myślenie jest prawidłowe i właśnie takie osoby bardzo często potrafią negatywnie spoglądać na czyjeś decyzje, na czyjeś wybory, bo czasami warto się zwyczajnie zatrzymać i nie mierzyć tylko własną miarą i zwyczajnie zastanowić się, że nie wiemy, co odczuwa dana osoba, skąd się biorą jej decyzje i takie ocenianie bardzo często jest krzywdzące. Ja właśnie się tego nauczyłam i największą wartością jest dla mnie otaczanie się osobami, posiadanie bliskich, którzy zrozumieją Cię. I uważam, że to jest największa wartość w relacjach, kiedy wspieramy ludzi bez względu na to, jakie decyzje podejmują. Nie zawsze musimy się z nimi utożsamiać czy zgadzać. Wiadomo, że jest pewna granica jakichś też naszych takich wartości, które wyznajemy. I jeśli one się naginają, no to wtedy warto powiedzieć hello, ale na przykład te wartości ze mną nie rezonują. Ale myślę, że to właśnie wszystko jest kwestią takiego troszeczkę szerszego spojrzenia, wyjścia, tak brzydko powiem, zza krzaków i rozejrzenia się, że ludzie mogą mieć różne swoje problemy, z różnymi rzeczami mogą się wywodzić, bo każdy z nas niesie inny bagaż doświadczeń, więc tak. Także kochani, ja się szybko maluję, nagrywam, a później Wam pokażę, co dzisiaj kupiłam, bo jak naprawdę zobaczyłam tą informację na Instagramie, 10 minut i ja już tam byłam. Pokażę Wam. Skończyłam nagrywać i miałam Wam pokazać. <laughs> Ale to jestem cała ja. Dosłownie zaczęłam to nagrywać na TikToka, jak testuję. I chodziło mi o pierwszą jagodziankę w sezonie. I nie jest ona taka klasyczna, bo tutaj jest creme patissier i jagody, ale sam fakt, że już... Oh god, ona się tutaj aż wylewa, więc cały szum rozchodził się o jagodziankę, bo byłam tak podekscytowana, że zjem pierwszą jagodziankę, że aż po prostu musiałam cały storytelling dodać. Nie no. Ale jestem usatysfakcjonowana, bo jest naprawdę pyszna.
Aż muszę Wam pokazać tę sukienkę, dlatego że ja już ją zamówiłam jakiś czas temu. Ona miała być na jeden z moich wyjazdów, ale wtedy nie zdążyła przyjść, później ją gdzieś rzuciłam do szafy i dopiero teraz ją przymierzyłam. Dlatego, że jutro mam sesję i właśnie szykuję sobie jakieś stylówki, tak wstępnie. I te plecy, look at this. No, ta sukienka boska jest. I jeszcze jakiś make-up, włosy, ona jest z Ochpoli. Także od razu Wam mówię, bez tutaj jakichś zagadek. Serio. I mean, ja jak będę miała suknię ślubną, to ja chcę syrenkę. Przysięgam, właśnie taką, z odkrytymi plecami. Taką długą. O Boże! Wyobraziłam sobie swój ślub. Bro, koniec tego, idę spać.
No. Łatwiejsze trochę.
Ja już wróciłam po sesji, szczęśliwa z tym pięknym makijażem, naprawdę Emilka, kocham. I już się nie mogę doczekać efektów sesji, wyczekujcie na pewno jakieś zdjęcia, pojawią się niebawem u mnie na profilu właśnie na Instagramie, także can't wait. A ja Wam bardzo dziękuję, że towarzyszycie mi w tych moich codziennych chwilach tutaj, także buziaki, do zobaczenia.